Proszę Państwa, ja sobie tutaj z tym sympatycznym młodym człowiekiem podyskutuję chwilkę, dlatego że rozgadaliśmy się o Unii Europejskiej, tak? Bo komisarz jakby się przysunął troszkę bliżej do kamery, bo obawiam się, że nie będzie słychać dźwięku.
No, troszkę.
Bo ja powiedziałem, że to jezioro dla mnie to jest takim symbolem tej Unii Europejskiej, że tak jak tutaj splajtował biznes w tym sezonie z powodu braku wody, to tak samo z powodu braku pieniędzy splajtuje ta Unia Europejska, że zbankrutuje.
No, to jest prawda.
A ty powiedziałeś, że
Tak jakby można powiedzieć, że każdy biznes jest jak każdy oddzielny kraj w Unii Europejskiej.
bo ty powiedziałeś, że nie ma się z czego cieszyć, bo Unia to my, tak?
No. <laughs> To znaczy, że możemy my jak my splajtujemy, to Unia na pewno. To jest powiązane, jesteśmy Unią.
No jesteśmy Unią, tylko że akurat ja to patrzę w ten sposób, że ta Unia to jest pomysł poroniony od samego początku, także to musi splajtować. Dlatego, że jest masa urzędasów, te urzędasy krępują działalność ludzką.
No,
Każdy, kto coś wytwarza, musi podlegać mnóstwo różnym przepisom, różnym prawom, różnym obostrzeniom i ogromnie wysokie podatki.
prawo.
I to wszystko musi splajtować, to nie ma na to siły.
Ale w innych krajach jest podobna gospodarka, nie? Tylko że jednak, no właśnie, no gorsze, ale kurczę,
No podobna i efekty są też podobne, nawet gorsze niż u nas. Grecja plajtuje, Hiszpania plajtuje, Portugalia plajtuje. Znaczy Grecja to już w zasadzie to już splajtowała, bo ona żyje na kroplówkach.
no.
Hiszpania też już bierze kroplówki.
Hiszpania jest nam winna pieniądze.
Tak, i Irlandia plajtowała.
Każdy kraj jest zadłużony.
Włochy.
To nie ma to tam.
Dzisiaj słyszałem w radiu, że przedsiębiorcy niemieccy się bardzo, bardzo niepokoją o stan gospodarki niemieckiej. Także to wszystko splajtuje. Także ja mam nadzieję, że będziemy niedługo żyli po prostu w innym świecie, w normalnym.
No, trzeba jakoś to wyciągnąć wszystko z kryzysu, nie?
Tak. No, proszę Państwa,
Musimy pomyśleć, jako Polacy.
my się zajmiemy tymi frytkami, a Państwo się zajmą oglądaniem naszych innych filmików, znaczy moich innych filmików, bo na tej stronie niemagister.pl mam ich bardzo dużo. Żegnam.